Hejka, witam Was bardzo serdecznie. Ja jestem Weronika i zapraszam Was na kolejny film, kolejny vlog. Mamy dzisiaj niedzielę, 27 października. Ja się właśnie trochę uczę, bo niestety przyszły tydzień mam trochę zajęty. Mam za dużo sprawdzianów, w sensie mam dużo sprawdzianów i kartkówek ogólnie, bo też muszę ponadrabiać trochę z poprzedniego tygodnia niestety. <sighs> Także no. Jest aktualnie godzina 15, chwilę przed 15. No ja teraz jeszcze przepisuję notatki z poprzedniego tygodnia, to mam jeszcze parę notatek do przepisania. I no. <coughs> Także ja przepisuję jeszcze notatki. I potem się zobaczy, co będę robić. Na pewno pod wieczór muszę się dzisiaj uczyć, bo mam dużo nauki. Także no, ale na razie lecimy się uczyć. W sensie przepisywać notatki.
Witam Was w kolejnym dniu. Mamy dzisiaj poniedziałek, 28 października. Ja w sumie jestem już w domu od jakoś 2 godzin, myślę. Coś takiego. Zdążyłam zjeść sobie obiad i troszkę odpocząć. I zaraz myślę, że pójdę się wykąpać i po prostu się spakuję na jutro i się położę, bo wykończył mnie ten dzień dzisiaj. Miałam dzisiaj praktyki i robiłam na tych praktykach naleśniki prowansalskie z ratatouille i serem feta. Także no ogólnie nie moje smaki, ale mój tata zjadł z chęcią. Jakoś ja tak nie wiem, naleśniki na słono z warzywami. Raczej nie. Raczej to nie dla mnie. <coughs> I no. Także ja się zaraz pójdę wykąpać, spakuję się na jutro i po prostu pójdę spać. Bo jestem zmęczona, a nie wiem, czy wam mówiłam, ale mamy godzinę 18:30, także no, myślę, że pójdę się właśnie wymyć i ogarnę się do spanka powoli. Także tak, ale myślę, że jeszcze dzisiaj wam coś dogram. No, wydaje mi się, że jeszcze wam coś dzisiaj nagram. Także tak. Czy mamy godzinę 21? A ja sobie właśnie przekułam nos i zrobiłam sobie kolejnego kolczyka. Być może. No, także zrobiłam sobie septuma.
Ogólnie ten kolczyk wydaje mi się, że jest za mały, także będę musiała sobie kupić i włożyć po prostu większego kolczyka, bo ten kolczyk obstawiam, że jest za mały, ale warty. <coughs> Ogólnie przekuwałam ten nos i ja się naprawdę popłakałam, co nie? Łzy mi zaczęły lecieć, dlatego teraz moje oczy nie wyglądają zbyt ładnie, w sensie tusz na nich. No, nie wyglądają zbyt <laughs> ładnie. Ale ja jestem tego zdania, że każdy kolczyk jest warty bólu, cierpienia i łez. <laughs> Także no. Jest godzina 23, ja zakończam tego vloga. Także widzimy się w kolejnym. No, widzimy się w kolejnym. Nie wiem, kiedy będzie ten film, ale widzimy się w kolejnym filmie albo vlogu.